Wiadomości lokalne, witam Państwa. W związku z falą protestów dotyczących budowy nowej linii tramwajowej zebraliśmy opinie mieszkańców z bloku nr 52 przy ulicy Bohaterów Katynia. W osobnym materiale możecie Państwo obejrzeć cały reportaż. Zmienić projekt alei i puścić dwupasmówkę przy środek Placu Biegańskiego ma w planach prezydent Częstochowy Krzysztof Matyjaszczyk. Gdyby prezydent doprowadził do zmiany projektu, roboty opóźniłyby się o kolejne miesiące potrzebne na przeprojektowanie Placu Biegańskiego. Prac w pierwszej i w drugiej alei też nie można zacząć, bo są jeszcze na deskach projektantów. Do robót przygotowany jest jedynie odcinek od torów tramwajowych do wiaduktu. Projekt remontu konstrukcji będzie gotowy dopiero jesienią. To oznacza, że chcąc skoordynować pracę, trzeba zaczekać i z tym fragmentem. Sąd rejonowy w Częstochowie tymczasowo aresztował 52-letnią mieszkankę Częstochowy, która używając noża zabiła swojego męża. Kobieta za ten czyn może spędzić resztę życia w więzieniu. Pomimo licznych apeli i ostrzeżeń, częstochowscy policjanci w dalszym ciągu otrzymują zgłoszenia o kradzieżach kieszonkowych. Zachowajmy ostrożność i pamiętajmy, że do tego rodzaju przestępstw dochodzi w miejscach użyteczności publicznej, takich jak m.in. sklepy. Policjanci z częstochowskiej drogówki zatrzymali 5 nietrzeźwych kierujących. Wśród zatrzymanych, którzy kierowali pod działaniem alkoholu, byli również rowerzyści. Za jazdę rowerem w stanie nietrzeźwości grozi kara do roku pozbawienia wolności. Strażnicy miejscy ujęli 46-letniego mężczyznę, który unikał odbycia kary pozbawienia wolności w zakładzie karnym. Choć mrozy zelżały, to nadal wielu bezdomnych koczuje nocami w pustostanach, narażając swój organizm na poważne wyziębienie. W czwartek strażnicy miejscy przywieźli do ogrzewalni Izby Wytrzeźwień, a także przekazali rodzinie i załodze pogotowia ratunkowego aż 11 osób.
Dużo osób. Dołożyli nam Straż Miejska i Policja, znaleziono jakichś bezdomnych na klatkach czy gdzieś po piwnicach. Przeważnie na noc jest tak około 50 osób. Od 35 do 50.
To jest dość małe pomieszczenie, jak się tutaj Państwo mieścicie.
No, tak było obliczane, z tego co wiem. No my tutaj nie zapewniamy noclegu, tyle że ludzie siedzą, kto tam może, to położy się na podłodze.
Te 50 osób Pana zdaniem to jest dużo czy mało? Wiadomo, że do takich miejsc jak właśnie ogrzewalnia czy noclegownia nie mogą przychodzić ludzie pod wpływem alkoholu, a jednak wśród bezdomnych alkohol, no powiedzmy sobie, jest zjawiskiem dość częstym.
No tak, jest bardzo częstym. 90% ludzi, którzy tutaj przychodzą, to są ludzie pod wpływem alkoholu. Jak są bardzo pijani, Straż Miejska zabiera na izbę, bo my nie przyjmujemy, po prostu no nie chcemy też, żeby dochodziło do jakichś konfliktów. Najbardziej pijanych jednak straż zabiera na izbę wytrzeźwień, a ci lżej no zostają, pod warunkiem, że są spokojni.
A proszę powiedzieć, bo zbliża się kolejna fala dość potężnych mrozów. Czy Państwo jesteście przygotowani na to?
My jesteśmy przygotowani, ogrzewalnia jest czynna 24 godziny na dobę w okresie zimowym. Tym najbardziej takim gdzieś no, zabiedzonym, że tak powiem, gdzieś gdzie ich wyciągną, no zapewniamy jakąś konserwę, mają możliwość korzystania z ciepłej wody. No i przede wszystkim pomieszczenia są ogrzewane, także zamarznąć u nas nie są w stanie.
W miniony weekend w Państwowym Liceum Sztuk Plastycznych w Częstochowie odbyła się kolejna giełda minerałów, skamieniałości i biżuterii. Kolorowe kamienie, korale, wisiorki, bransoletki, medaliony przyciągały wzrok wszystkich. Szczególnym zainteresowaniem cieszyły się akcesoria do samodzielnego wyrobu biżuterii. Uczniowie i nauczyciele z częstochowskiego Gimnazjum nr 19 zorganizowali w ramach obchodów Dnia Przyjaźni Polsko-Indyjskiej wystawę na temat Indii. Prezentacji multimedialnej towarzyszyła wystawa strojów indyjskich, zapachów i smaków. Towarzyszył im ambasador Indii w Polsce Shri Deepak Vohra.
Informacje ze sportu, witam Państwa. Bardzo ciężkiemu wypadkowi uległ nasz kierowca rajdowy Robert Kubica. We włoskim szpitalu przeszedł on skomplikowaną operację ręki. Zapewne niewiele osób wie, że nasz kierowca Formuły 1 swoją karierę rozpoczynał na torze w podczęstochowskim Wyrazowie. Po pełnym emocji i błędów meczu częstochowski Tytan pokonał wczoraj w Bydgoszczy Delektę 3-2. Zawodnicy drugoligowego Rakowa mają już za sobą 6 sparingów. W sobotę pokonali częstochowską Skrę 3-1. Jak w każdy ostatni weekend formę testowali trzecio- i czwartoligowcy. Częstochowska Wiktoria zmierzyła się z Nadwiślanem Góra i wygrała 2-0. Wprowadzono kolejne zmiany w regulaminie żużlowym. Dotyczą one głównie sezonu 2012. Przegłosowano powiększenie Ekstraligi do 10 zespołów. Wprowadzono obowiązek jazdy w zespole 4 Polaków. Ograniczono zawodników z Grand Prix w każdym zespole do jednego i obniżono górne KSM dla drużyny do 41 punktów. Te decyzje wywołały wiele kontrowersji i dyskusji wśród kibiców. Wielu uważa, że odbije się to na poziomie atrakcyjności rozgrywek. To wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.